Cześć wszystkim, witam Was po krótkiej przerwie i zapraszam Was na tripelek na dzisiejsze spotkania Euro. Zanim jednak przejdę do przedstawienia dzisiejszego kuponu, no to swój pierwszy zakład u bookmachera BetClic możecie zagrać bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych ze zwrotem w postaci freebetu. I jeżeli o tym nie wiedzieliście, to do odwołania jest gra bez podatku. Po więcej informacji zapraszam do opisu, tam znajdziecie wszystkie potrzebne linki, aby zapoznać się z bonusem powitalnym w Betclicu. A teraz przechodząc już do e, kuponu, który dla Was przygotowałem na dzisiaj, zaczynam spotkaniem z najciekawszej grupy dzisiejszego dnia, gdyż w niej po prostu może się wszystko wydarzyć. Jeżeli chodzi o typ, jaki gramy, no to idę tutaj w wina Belgii. Na pewno będą chcieli wyjść z pierwszego miejsca, będą chcieli pokazać, że są tą potężną wielką Belgią, za którą byli uważani przez ostatnie parę lat. No i na pewno nie będą chcieli być zamieszani w możliwe jakieś dogadywania czy ustawki zespołów z tej grupy. No i po prostu liczę na ich gładkie zwycięstwo nad Ukrainą. Drugim spotkaniem na naszym kuponie to Czechy-Turcja. Obydwie drużyny na pewno grają twardą piłkę i dosyć emocjonującą. Patrząc po poprzednich spotkaniach, no na pewno można to powiedzieć o Turcji. Czechy, jak to Czechy, grają różnie. No ale gospodarze na pewno będą chcieli namieszać. Tutaj Turkom nie dadzą im pola do grania piłką, nie dadzą im pola do rozgrywania. Na pewno będą chcieli się postawić, no i wyrwać punkt, jak nie trzy. A no nie będzie to po prostu łatwe spotkanie dla Turków. Widzę tutaj dużo bramek, jak i też końcowy wynik może być to nawet remis. A ja jednak idę w bramkę Czechów, gdyż bardzo mi się podoba ich atak, ich ustawienia oraz ich zawodnicy młodzi, utalentowani, z potencjałem, chociażby taki zawodnik jak Patrik Schick. Myślę, że nawet i on może tutaj strzelić bramkę. Jednak ja idę bezpiecznie i idę po prostu w jednego gola Czechów. Trzecim spotkaniem to Gruzja-Portugalia. No i powiedział, że tutaj jest spotkanie niespodzianka, jedna wielka niewiadoma, gdyż nie wiemy, jak do tego podejdzie Turcja, czy idą pierwszym składem, drugim, a może po prostu miksem. Zapewnione mają wyjście z pierwszego miejsca w swojej grupie, no dlatego ciężko ten mecz jakkolwiek obstawić. Trzeba po prostu poczekać na składy, tak? Tak by było najłatwiej, jednak że my przygotowujemy ten materiał trochę wcześniej, no to gdzieś tam musiałem to spróbować przewidzieć. No i ja liczę, że dużych zmian nie będzie, a jeżeli będą, no to nie dotkną naszego typu, czyli bramka lub asysta Bruno Fernandesza, który jest łącznikiem tego składu, jest chyba ich najlepszym aktualnie środkowym pomocnikiem, który swoją kreatywnością potrafi zaskoczyć drużynę przeciwną. No a taki przeciwnik jak Gruzja może mieć po prostu z nim problemy, oczywiście jeżeli zagra. Dlatego poszedłem w jego bramkę lub asystę po dosyć fajnym kursie. Myślę, że jest to dosyć prawdopodobne. No, a przypomnę, że jeżeli Bruno Fernandes nie wyjdzie w tym meczu na boisko, no to po prostu rozliczą ten typ po kursie jeden zero. To by było na tyle na dzisiaj. Przypominam o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę, abyście byli na bieżąco z naszymi materiałami teraz, w trakcie Euro oraz po Euro. Jak zaczną się znowu ligi, no to na pewno będziemy kontynuować nasze materiały, będziemy wrzucać dosyć regularnie, jak i często. I na koniec nie zostawię Was bez konkursu. Aby wziąć udział w konkursie, w komentarzu trzeba podać dokładną liczbę fauli w meczu Czechy-Turcja. Pięć najszybszych osób dostanie freebet o wartości dwudziestu złotych. Także to by było na tyle, trzymajcie się i cześć!